W ramach współpracy między miastami Wolsztyn i Lübben Towarzystwo Walki z Kalectwem odwiedzili przedstawiciele zaprzyjaźnionych społecznych organizacji z Niemiec.
Koło Towarzystwa Walki z Kalectwem w Wolsztynie liczy już ponad 5 lat. Założycielką i pierwszą panią prezes była Alicja Sobotko-Brzeska, a w ubiegłym roku zastąpiła ją pani Maria Weiss. Na początku koło liczyło 20 osób, obecnie jest już ich 160. Do TWK należą osoby w różnym wieku, od kilkunastu do 80 lat. Są to osoby z porażeniem mózgowym, stwardnieniem rozsianym, na wózkach, o kulach, samotni. Ostatnio towarzystwo nawiązało kontakty z podobnym kołem w Lübben. 24 września na zaproszenie towarzystwa przybyła z Niemiec 18-osobowa delegacja.
Romana Kepler z Lübben. Przyjechała Pani wraz z delegacją niemiecką do Wolsztyna na zaproszenie Koła Towarzystwa Walki z Kalectwem. Jakie są wrażenia?
Bardzo nam się podoba w Wolsztynie. Nasza delegacja to jest 18 osób z kalectwa dla ludzi
Niepełnosprawnych.
niepełnosprawnych i wszystkim się bardzo podoba. Ładny dzień był. Trochę nogi nam bolą, ale bardzo ładnie było.
Proszę Pani, tam u siebie też właśnie pomagacie ludziom niepełnosprawnym. I jakie są porównania między Lübben a Wolsztynem?
To u nas też nie wszystko tak jest jak tu, u was w Wolsztynie, ale na przykład my mamy tego koła jedną panią, która jest psychologiem i tego u was nie ma.
Na przykład? Psycholog.
I ona na przykład idzie do tych ludzi, które mają wypadek z autem na przykład i są ze słupkami w domu i potem ona idzie do domu i pomaga.
Czyli pomaga psychicznie powrócić do stanu sprzed wypadku.
Tak.
Mhm. Co jeszcze?
Co jeszcze? No wszystko inne jest też tak jak u nas.
Ale chyba szybciej i bardziej dogodnie macie rozwiązany problem z łamaniem barier architektonicznych.
Nie, nie, nie mamy, bo problemy z naszą starą architekturą w Lübben są takie same jak tutaj.
Nie?
Na przykład są sklepy u nas w Lübben, które nie można dostąpić,
Tak, nie mogą tam wejść, wjechać na wózkach niepełnosprawni.
wejść. Tak. I na tym teraz pracujemy. Z Kołami, żeby coś tam zrobić, żeby każdy mógł iść do tego sklepu.
Proszę Pani, przyjechali tutaj członkowie różnych stowarzyszeń. I dla osób niewidomych, prawda, i dla diabetyków, i dla amazonek. Jak współpracujecie między sobą na co dzień?
U nas to jest tak, na przykład moja praca jest, ja pracuję nie w mieście, jak się nazywa?
Na wsi?
Nie. Więcej jak miasto? Nie w województwie, w powiacie.
Powiat.
W powiacie i moja praca jest, że ja
Koordynuje?
koordynuję wszystkie te koła, co są, i jak ktoś do mnie przyjdzie z problemem, to ja muszę powiedzieć, patrz, tam jest coś dla ciebie, dla twojego specjalnego problemu.
Aha, czyli kieruje Pani wtedy do odpowiedniego koła, żeby tej osobie udzielić pomocy.
Mhm.
A tak na co dzień co robicie, jak się spotykacie?
U mnie w mojej pracy na co dzień się nie spotykamy. My spotykamy się na przykład, robimy 2 razy w roku takie spotykania dla wszystkich ludzi
Niepełnosprawni.
niepełnosprawnych i to są takie spotykania, śpiewają, z warsztatu nam pokazują, co w tym całym roku robili, co pracowali ze szkoły. Wszyscy pokazują, chcą pokazać, co w całym roku robili.
A czy prowadzicie warsztaty terapii zajęciowej?
Też coś takiego też mamy i mamy 3, nie widzę, z nami przyjechali z tego warsztatu.
A jak w różnym wieku są ci ludzie?
Od 14 do 23 roku.
Czyli to dla tej młodzieży, która powinna znaleźć sobie na przyszłość zajęcie.
Tak. Aha.
Proszę mi powiedzieć, czy widzi Pani szansę współpracy między Lübben a Wolsztynem właśnie w tej dziedzinie?
Widzę. Bo już jak się tylko rozmawia, to widzimy, jakie problemy my mamy, co u was już nie jest. I myślę, że tylko na tej innej stronie od was też my coś inaczej robimy, co można powiedzieć, aha, to jest dobre, to byśmy też chcieli tak zrobić, bo lepiej jest dla tych ludzi.
Czyli można już mówić o początkach tej współpracy, wymianie doświadczeń, by rzeczywiście pomagać jak największej ilości osób, które są dotknięte przez los.
Mhm. Ja myślę tak, bo była delegacja z Wolsztyna już u nas na tym dniu,
W czerwcu albo w lipcu.
tak. I tam już pierwszy raz rozmawialiśmy i to już drugi raz i zawsze z tej delegacji inne ludzie są tu i tak się ta współpraca może
I miejmy nadzieję, że zawiążą się też przyjaźnie takie osobiste.
osobiste.
Muszą też być, bo naprawdę przy tych osobistych, przyjacielskich kontaktach to wszystko lepiej się, to jest mniej i lepiej się można porozmawiać o tym.
Proszę jeszcze tylko nam powiedzieć, jak to się stało, że mówi Pani po polsku.
Ja mieszkałam w Polsce do 7 roku życia. Teraz mieszkam w Lübben.
Ale ma Pani kontakt z językiem i biegle Pani mówi.
Nie, nie.
Nie ma Pani To tym bardziej <laughs> należy podziwiać. Dziękuję bardzo. Rozmawiałam z Romaną Kepler.